Dlaczego złoto nie błyszczało przez rok? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W ciągu roku ceny złota spadły o nieco więcej niż 1%. Może nie jest to dużo, ale pewnie wielu inwestorów jest rozczarowanych. Co dalej?
Oczywiście wielu inwestorów może być rozczarowanych, biorąc pod uwagę to, że jednak 2020 rok był naprawdę fenomenalny dla rynku złota oraz dla rynku metali szlachetnych. Natomiast 2020 rok, nawet pomimo wzrostu inflacji, no nie przyniósł zbyt dobrych wieści dla rynku złota, ponieważ oczywiście inflacja generuje nam to, że zmienia się nam również polityka monetarna i polityka monetarna na całym świecie się zmienia i zmienia się też w najważniejszym banku centralnym na świecie, czyli Rezerwie Federalnej, i właśnie te zmiany w Rezerwie Federalnej w głównej mierze wpływają na to, co dzieje się na dolarze, na rentownościach i poprzez to również na rynku złota. Trzeba pamiętać, że inwestycja w złoto nie wypłaca odsetek, natomiast jeżeli kupujemy sobie obligacje, oczywiście kuponowe, no to takie odsetki otrzymujemy. No i oczywiście, kiedy stopy procentowe rosną, to również inwestycja w obligacje jest bardzo bezpieczna i przynosi nam, jeżeli oczywiście inwestujemy w obligacje rządowe, no to przynosi nam jakiś tam gwarantowany zysk, więc czasami inwestorzy wolą zdecydować się na nieco mniejszy, ale pewniejszy zysk, niż na przykład szukać okazji na rynku złota, które no niekoniecznie może taki zysk przynieść. No i co ważniejsze, jak wcześniej wspominałem, nie przynosi żadnych odsetek. Więc kiedy mamy oczywiście wskazanie na to, że stopy procentowe będą rosnąć w najważniejszym banku centralnym na świecie, no i w tym momencie już oczekuje się nie trzech, a czterech podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Do tego oczekuje się tego, że Rezerwa Federalna będzie ściągała swój bilans z rynku, czyli będzie redukować to całe wsparcie, które napompowało nam rynki finansowe w ostatnich dwóch latach, będzie ściągać te pieniądze z rynku, więc rynek będzie w mniejszym stopniu skłonny do szukania takich bardziej alternatywnych źródeł, jak na przykład złoto czy rynek akcji. Więc teoretycznie najbliższy czas nie jest najlepszym czasem dla rynku złota. Natomiast co trzeba wiedzieć o takich prawach rynkowych, to to, że najgorszy czas, powiedzmy, dla jakiegoś instrumentu to jest czas oczekiwania, czyli jeżeli oczekujemy na podwyżki stóp procentowych, to to powiedzmy sprzedajemy złoto, ale już jakby realizacja takiego czynnika ryzyka może zmienić jakby nastroje wśród inwestorów i tak było w przeszłości, czyli w przeszłości, kiedy następowała pierwsza podwyżka stóp procentowych, wtedy zwykle mieliśmy odbicie cen złota. Jeżeli popatrzymy sobie na ostatnią pierwszą podwyżkę w cyklu w Stanach Zjednoczonych w 2015 roku, wtedy w ciągu 100-150 sesji po pierwszej podwyżce złoto zyskało nawet 15%, więc widać, że to ożywienie na rynku złota po tym przyduszeniu było naprawdę bardzo duże, więc nie jest wykluczone, że również taka sytuacja będzie miała miejsce teraz, choć oczywiście obecnie sytuacja o wiele bardziej różni się z tym, co było powiedzmy te 5, 6, 7 lat temu, prawda? Wtedy nie mieliśmy aż tak dużej inflacji i być może teraz te działania będą zdecydowanie bardziej agresywne, a agresywnych działań no, rynki finansowe zbyt mocno nie lubią. Natomiast no, te działania też mogą dwojako wpłynąć na rynek złota. Być może te agresywne podwyżki doprowadzą do tego, że jednak rynek na złoto spojrzy zupełnie inaczej niż to wydaje się książkowe, więc moim zdaniem złoto do tej pierwszej podwyżki powinno pozostać pod presją, powinno jednak znaleźć się poniżej 1800 dolarów za jedną uncję, natomiast już ta pierwsza podwyżka może być ważnym sygnałem dla rynku złota.
Gdy mówiłem o tym, że złoto w ciągu roku potaniało o ponad 1%, miałem na myśli oczywiście cenę w dolarach za uncję. A gdybyśmy do tego tematu dołożyli kwestię kursu złotego wobec dolara, jak mamy na złoto patrzeć z perspektywy polskiego inwestora?
Tutaj jeżeli chodzi o kwestię polskiego inwestora, no to oczywiście zeszły rok był całkiem dobry, no bo jednak jeżeli popatrzymy sobie na poziom dolara do złotego, no to w pewnym momencie te poziomy sięgały poziomu 4,20, więc jeżeli sobie ten poziom 4,20 przemnożyliśmy przez cenę złota, nawet powiedzmy tą ograniczoną 1800 dolarów, no to jednak ta cena w złotych była całkiem, całkiem niezła dla inwestorów, więc tutaj też trzeba pamiętać o tym, że inwestycja w złoto dla polskich inwestorów to jest też ryzyko walutowe, no i to ryzyko walutowe będzie dosyć spore.
Z jednej strony oczywiście mamy to, że Rezerwa Federalna nam chce podwyższać stopy procentowe, z drugiej strony oczywiście też mamy perspektywy, dalsze perspektywy na podwyżki stóp procentowych w Polsce. I może się okazać, że jednak te dosyć wysokie stopy procentowe, bo już w tym momencie wysokie stopy procentowe w Polsce mogą być jakby skłaniające inwestorów zagranicznych do szukania właśnie inwestycji w Polsce, mogą skłaniać do tego, że będzie presja na to, żeby złoty się dalej umacniał. No, jeżeli tutaj patrzymy sobie na perspektywę podwyżek w Stanach Zjednoczonych, to mamy perspektywę na to, że będziemy mieli 4 podwyżki w Stanach Zjednoczonych do końca tego roku, natomiast w Polsce nie jest wykluczone, że te stopy procentowe przebiją nie 3, a może nawet 4%. Trudno powiedzieć, jaka perspektywa, natomiast jeżeli byśmy sobie wzięli gdzieś tam oczekiwania inflacyjne na koniec tego roku na poziomie 5%, to jednak gdzieś powinniśmy szykować się właśnie do stóp procentowych bardzo blisko tego poziomu, więc no wydaje się, że poziom 3%, jeżeli chodzi o stopy procentowe w Polsce, jest no przynajmniej takim minimum, którego powinniśmy się oczekiwać, więc może się zdarzyć taka sytuacja, że te wysokie stopy procentowe w Polsce jednak przewyższą ten efekt stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych i jednak złoty będzie się umacniał na rynku, co może tak naprawdę niezbyt dobrze działać na korzyść inwestorów na rynku złota.
O opłacalności inwestowania w złoto rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję za rozmowę, pozdrawiamy.
Dziękuję również.